Dawaj jajka, dawaj jajka, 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 dużo jajek. Ole, kurde się żenią. Oho, choróbsko jakieś. Jakieś choróbsko. Czyli to, to choróbsko jest wpisane chyba w... A, sprzątanko. Mhm. Kupeczki sprzątamy, no dobra. Proszę tutaj nie srać. No i, no i co? Już? Wszystko? Jakaś kiepska pasza chyba. Mają jeszcze jedzenie. Ktoś tu miotłą dostanie zaraz. Pomidorki, pomidorki. Czekaj, musimy to jakoś się ogarnąć. Musimy nauczyć się tak, że bierzemy karton, ściągamy pomidorki i pchamy na regał. Cyk. Cyk. Zbieramy pomidorki. Tu zatankowane, dobra. To dawaj na regał. Eee, co za? No, chcesz zmienić towar w tym slocie z pomidor na pomidor. No oczywiście, że tak. Jak ty sobie to wyobrażasz? Czekaj, wziąłem te... No wiem, że jest puste. Daj mi jajka. Aha, w sensie, że ja to muszę wyrzucić i wziąć nowe? Ale to chyba dojrzewa, jak ja podsypię tym nawozem, wiesz? Tak mi się wydaje. Jak kupimy sobie kompościk. Pyk. Damy tak o. To wtedy... A, pudełko. Czekaj, czekaj, czekaj. To weźmiemy pudełko. Weźmiemy ogórki. Soczyste ogórki i damy tutaj. Stawimy cenę. piętnaście oczywiście. Chcemy dużo kasy. To będzie bieganie teraz. A, muszę wziąć pudełko.
Jak mam wziąć? Może to jest pod F, ja zapominam ten F wciskać. osiem. Aha, dobra, samo się robi, okej. Czyli te mm, spe specjalne jajka robią same cenę. W zależności od ceny bazowej. Dobra. Ym... Byśmy wzięli jajki. Weźmy stąd jeszcze. No, tak właśnie chcę zrobić, że będzie tu i tu, nie? Specja, special edition i ten. I zwykłe. O ile będą się trafiać. Oczywiście. Choć tych, tych zwykłych mam więcej, kurczę. To są całe regały. Dobra, y, jajka. No, czyli trzeba. O, ciemno już. Koniec dnia jest. Dobra. To zbieramy. Magiczne jajka. Jakaś magiczna kura jest też chyba. Damy tu. Weźmiemy zwykłe. Dobra. Na regał. No tu dużo wchodzi, elegancko. No i dobra, czekaj, to jest tak. Pewnie, że chcę. Ciekawe, czy ten regał ma jakiś... Jakiś ten... Yy, pojemność ograniczoną. Spróbujmy, sprawdźmy to. Dobra, tutaj mamy jajeczka. Okej.
Dobra, zakończmy dzień. Może najpierw. O, zysk czterysta czterdzieści dziewięć, czyli kasjer jak gdyby daje radę. Ok, next day. Teraz tak, tutaj kury, czy kury mają jedzenie? sześć procent, musimy kupić jedzonko. Kupić kompost i kupić otręby. Nasypiemy kurkom jedzonko. Puste, dobra. I coś tu trzeba podsypać. Aha, teraz zobaczmy statystyki. Kurde, nie widzę. Mm, zapas składników. A, czyli to też jest zapas. Wzrost jakości specjalnej dziewięć procent, redukcja chorób dziesięć procent, a tutaj jest zero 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 zero. Tutaj jest też zero. Czyli trzeba tutaj dopakować. Dawaj jeszcze dwa worki. Później jak będziemy mieli regał taki duży, to sobie napakujemy tych yy, tego kompostu i otrębów, tak żeby mieć tutaj zapas pod ręką. Dobra. Teraz jak to wygląda? dwadzieścia cztery. A, to można ładować tutaj. Patrz. Jest siedemnaście procent wzrost jakości specjalnej. Zapas składników jest dwadzieścia cztery, redukcja jest dwadzieścia procent. A jak dołożymy tu jeszcze? Bo rozumiem, że tą kompost można zatankować do pełna. czterdzieści osiem, dwadzieścia siedem specjalnej, redukcja trzydzieści. Tylko czy to nam nie robi jakiejś ceny kosmicznej wtedy? Bo to kosztuje dziesięć dolców. dziesięć dolców, no to masz na sześć. To jest po dwa, półtora dolara wzrost ceny. Ale może mieć te specjalne. No to się opłaca, no dobra, opłaca się. Dobra, trzeba posprzątać. Się coś tu zesrało znowu. Dobrze, że się załatwiałem raz dziennie. Okej. Dobra, odpalamy. Odpalamy i zbieramy. Pudełko.
Dawaj te specjalne najpierw. Teraz zwykłe. Elegancko. Tu jest full, to ładujemy na pół. Dobra, pomidorki. O, o kurde. Padło. Coś tu nam padło. Co tu się wydarzyło? A, czy jednak usycha, widzisz? Czyli jednak usycha. Prawidłowo. No dobra. To się nam robił dodatkowy koszt. Specjalne pomidory. No miejsca, dobra, na razie na regał. Tak, tak, dobra. Teraz trzeci poziom da nam wędkę. A, mamy regał pionowy. Za pięćset dolców. Czekaj, czekaj, czekaj. Górki się tak średnio sprzedają, ale reszta tutaj daje radę. Tu daje radę, tu daje radę. To jest tak, sadzonki. Kupimy pomidorki. O, ta skrzynka dalej trzyma składniki odżywcze. To dobrze. Czyli trzeba będzie po prostu sukcesywnie tutaj dopakowywać kompost, żeby tutaj nam ładnie dawał plony rzeczy specjalnych. Dobrze. Dobra, jajka specjalne nie ma, ale możemy chyba je zebrać. Coś tutaj się urodziło. Jedno aż. Kury słabo znoszą. Ja mogę zebrać stąd? F. Mogę. Damy tak. Weźmiemy tak. I tak. I damy tak. Tu się sprzedaje. Jajeczka.
Zwykłe. Więcej jajeczek. Chyba że zrobimy ten regał pionowy i zrobimy tam rzeczy specjalne, a tu po prostu będziemy handlować, bo zacz tego tych zwykłych jest dużo, dużo więcej. Szkoda trochę miejsca, żeby zostawiać pustych. Mamy tysiąc sto, połowa dnia. Dobra, zwykłe pomidorki. Tu, zobacz, ile tego będziemy mieli tutaj. To na te zwykłe chyba nawet dwa regały mogły być, bo tu będzie taki przemiał. Co jest znowu? Uschło. Dobrze, że usycha po zbiorach. No tak, to się masz chyba dwa zbiory, jak dobrze się doliczyłem. Dobrze, przynajmniej można miksować wtedy. No, tak jak, tak jak normalne pomidory, nie? W sumie jakby zrobili po razie, że masz jeden zbiór i, i koniec, to też by było dobrze. Pięknie, dobra. Dobra, teraz jajka. Ja tu chyba jeszcze jakiś mam zapas. Hmm. Tu się coś zniosło. Dobra. I jeszcze... A tu ogórki zdjęte są? A tu jajka jeszcze zostały. Te ogórki są... Zbiera, dobra. Okej. O, dużo. Duży zbiór.
Ale tu ładnie te, te premium się dużo pojawia, widzisz? Jak dopakujemy, więc to się opłaca inwestować w nawóz. Tak mi się wydaje przynajmniej. Już. Kopeczka, kopeczka. Dobra, git. No, na razie to widzisz, nie ma, nie ma zapasów jakoś. Są tylko zwyklaki, nie? Zwykłe rzeczy. To tak, najpierw zakończymy dzień. Patrz, sześćset dwanaście. Z zakupami, ze wszystkim. I nadal jest dwudziestu klientów, czyli zwiększa się średni koszyk. Dobra, mamy drugi poziom, tysiąc czterysta, czyli jesteśmy do przodu, yy, więc możemy zaszaleć. Weźmy, są trzy skrzynki, czyli weźmy sześć kompostów. Weźmy otręby. Weźmy otręby i teraz tak, tu nam brakuje pomidorów. I nic innego na razie nie możemy zrobić, więc kupimy pomidory jeszcze. Dobra, teraz będzie trochę biegania. Musimy tu do, dopakować po dwa worki. Zobaczymy, czy tak, jak utrzymamy w ten sposób, czy to podniesie nam realnie jakość. Nie tak. Coś mało kupię. A, tu były dwa, dobra. Czyli tu i tu. Dobra. Jedzonko dla kurek. Dobra. Yy, zasadzić teraz trzeba pomidorki. Elegancko. Tu mamy sześćdziesiąt pięć zapas. No, redukcja chorób jest chyba ważna. Ciekawe, czy tu jest pięćdziesiąt procent, to to musi być na bogato. Dobra, mamy to, to, to ogarnięte. Jeszcze jajka. Zbierzmy.
I chyba dołożymy regał, tak mi się wydaje. Jeszcze, żeby tego było jeszcze więcej. No zobacz, tutaj już jajka zaraz naprodukują. Duże ilości. Yy, czekaj, tu brakuje pomidorów tych premium, więc trzeba je zebrać. On zbiera po kolei. Hmm. To niedobrze. Może i dobrze. Dobra. Dobra, zaczynamy dzień. Chociaż nie, wróć. Rozbudujmy się. Myślę, że to jest dobry pomysł. Weźmiemy sobie jeszcze trzy poziomy. Zobaczmy ten regał. Stać nas. Taki malutki jest. Sexy. Damy go koło kasy, jak mogę to rotować? Obróć tak, dobra. Damy go tutaj. Będzie bliżej do wrzucania. Pyk. I tu damy... Na razie nic. <laughs> Tak, na razie nic nie damy. Tylko ja bym to jeszcze poustawił jakoś inaczej. Czekaj, te premium damy może tu. Żeby było bliżej. Obok postawimy regał zwykłych. To kupimy jeszcze regał zwykły. A co? Zaszalejemy. Pyk. Kartonik, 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 kolego. Full. Jakoś małe te regały są, albo mi się wydaje. Tego regału trochę szkoda. Damy ogórki na to. Zbierzemy stąd ogórki. Oho, damy tutaj. O, jak ładnie to wygląda, kurde. Klasa. No to będziemy mogli wykorzystać jeszcze na pomidory.
Tak jest. Dobra. Pyk. Jajka damy tu, także można było wejść na normalnie na... O! Teraz jest czytelniej. Dobra, teraz tak, tu się kurki niosą, tu się produkuje. Lecimy. Ja w tym czasie pozbieram sobie tutaj na przykład śmieci. Jak się do drzewa wytnie, to wtedy będzie można tutaj sobie poustawiać to wszystko. Mi się wydaje. Tak, zanim tu się ludzie ogarną, to ja akurat sprzątam i pozbieram rzeczy. Będziemy gotowi na wszystko. O, proszę bardzo. A teraz nie mam miejsca na ten szlak. To sobie wymyśliłeś teraz, panie. Zbieraj te pomidory. Dawaj to. Pyk. Pyk. Zebrane. Tu. A tu już mam dwa regały. Aha, dobra. No to się zakręciłem. W sumie niech premium kupują. Dobra, to zebrane. Elegancko. Ogóraski. Poproszę. Zwykłe ogóraski. Dobra. Czekaj, a tutaj... Dobra, to zejdą, to będziemy premium sprzedawać. Albo kupimy jeszcze jeden... Trochę mało kasy jest. O, za chwilę kupimy jeszcze jeden regał, postawimy regał na ogórki premium też. Dobra, co robiliśmy? Jajeczka teraz. Uuu, tutaj się jakieś akcje robi. Okej. Zbieraj. Jajeczka.
No, zapasu mamy mnóstwo. Mnóstwo zapasu. Może za dużo kur kupiłem chyba. Hm. No dobra. Mamy to, mamy to, mamy to. To znowu się potem produkowało. I tu jeszcze mamy zapas. A regał magazynowy jest dopiero piątego poziomu. Tutaj jakieś chili będziemy mogli produkować, a później jabłonki. Pracownik kolejny z trzeciego poziomu, czyli zaraz. To sobie go też zatrudnimy. Menadżerować. Ale mamy tysiączka już. To myślę, że... Kurde, kto pustość zrobił? Panie, dawaj karton. My tu gadu gadu, a oni tutaj sprzątają nam pomidory. A czy mamy premium pomidorki? O, się skończył ten. Chyba że to trzeba mm, dać na maksa tych środków odżywczych. Może wtedy jakoś dłużej wytrzymują. Okej. A to się zaraz przekonamy. Nie mam jeszcze. Muszę mieć trzeci poziom, żeby mieć chili. Wtedy jak będę miał chili, to będziemy mieli trzy różne. Będzie zabawa wtedy. O, górki zeszły. Troszkę.
A, pudełko. Na razie i tak produkuję chyba więcej niż sprzedaję. Mi się wydaje przynajmniej. Cześć, panie krowa. Dobra, zebrane. Tu zebrane. O, jajka się nawet wszystkie nie sprzedały. No, ogóraski muszę pozbierać. W międzyczasie. Dobra, ogóraski premium. A ja mogę tak wrzucić? Nie mogę. Aha. Czyli trzeba po prostu regał dokupić. Nie ma innej opcji. Czy już wszyscy kupili? Dobra. Zamykaj. sześćset piętnaście. No, zobacz. Mamy drugi poziom. A w uprawach na trzecim poziomie jest dopiero chili. Na czwartym jest jabłoń i tak dalej, i tak dalej. Więc to będzie. Spokojnie. Tu e- ewentualnie jeszcze jak dojdziemy... Czekaj, zwierzęta farma. Aha, czyli my możemy kupić